Cześć. Kontynuujemy rozważanie Psalmu sześćdziesiątego siódmego, wiersz trzeci dzisiaj. Tekst mówi tak. Niech Cię wysławiają, o Boże, ludy. Niech Cię wysławiają wszystkie ludy. To jest nasz tekst. Czego mnie i Ciebie chce nauczyć? Głównie wdzięczności. Wdzięczność jest niesamowitą cechą. I kiedy sięgasz po wdzięczność, kiedy używasz wdzięczności, całe Twoje życie się zmieni. Za co masz być wdzięczny? Za to, że jest Bóg, który Cię kocha, który się o Ciebie troszczy, który Cię uratował, który chce Cię uratować, który chce Cię zbawić, który okazuje swoje, swoją miłość w różny sposób, w przeróżny sposób, poprzez zaopatrzenie, poprzez uzdrowienie, poprzez pomoc, poprzez wniesienie Ci pokoju, danie Ci pokoju. Każdą sferę życia On zaopatruje. Dlatego warto jest być wdzięcznym. Szczególnie Jemu. Przede wszystkim Jemu. Wspaniałego dnia.